Cześć, nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką, jestem rekonstruktorką, piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty, a w tej serii pokazuję książki godne polecenia. Tę książeczkę, właściwie broszurkę, powinnam nagrać u Edyty, bo to jej własność. Ona ma z tej całą serię tych książek. I kiedyś postaram się Wam po prostu opowiedzieć o pozostałych rzeczach. Guziki. No i oczywiście, no, co może być w książce o guzikach? Guziki. Tyle, że tu jest tych guzików multum. Możliwe, że jest to historia opowiedziana dość pobieżnie. Książka jest po angielsku, więc tak rozumiem, co mówią i wiem, że nie jest tu za dużo informacji. Ale jak na tę publikację jest naprawdę masa, masa zdjęć. I ja wiem, że guzik to jest tylko część ubrania, w dodatku mała, ale mnie osobiście bardzo interesują. Ja mam fioła na punkcie tak szklanej biżuterii starej, jak i starych guzików. Głównie szklanych, też częściowo także porcelanowych. Więc dla mnie to jest bardzo fajna rzecz. One nie są drogie. To w ogóle książki z tej serii to chodzą w granicy 40-50 zł. Znaczy, no dobra, stosunkowo niedrogie w stosunku do tych, które potrafię teraz kupować. I bardzo się cieszę, że pożyczyłam ją i mam zamiar kupić ją sobie. Więc polecam.